Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam ten oto budynek, który będzie też na Starówce w Lego Mieście. I on też jest, jak widzicie, w takim stylu trochę starszym, więc dzisiaj Wam o nim opowiem, jak go zbudowałem. Zapraszam. Tak w ogóle to niedawno byłem właśnie w sklepie Lego, na, nawet chyba wczoraj to było, i sobie kupiłem takie oto pudełko z klockami Lego, pick a brick po prostu, tylko że zmienili na papierowe pudełka, więc to inaczej wygląda, ale sobie kupiłem trochę i tak ciekawych klocków, więc tu jest większość z nich w tym budynku, bo miałem najpierw prototyp tego, ale w ogóle mi się nie podobał, więc go zmieniłem. I do tego właśnie mi posłużyły te klocki, ale już Wam no, nie nagrywałem odcinka, co tam się znajduje, bo po prostu takie mm, mało ciekawe klocki, ale mogę Wam teraz pokazać, że z tych ciekawszych na przykład takie płotki, to właśnie tu widać je tu, takie w stylu japońskim. Dalej takie półokrągłe okna, znaczy takie w kącie to jest yy, nie, nie wiem, nie wiem, jak to określić w sumie. Takie no zaokrąglone okna to są tu i tak naprawdę to tyle. Jeszcze takie choinki mi się udało znaleźć, bo je chyba, nie wiem, ale mi się wydawało, że ich nie będzie już, ale były. No i tak tak naprawdę tyle. Dużo takich normalnych klocków. No ale dobra, przejdźmy sobie już do tego budynku. A i dzisiaj jeszcze wrzuciłem shorta y, od bardzo dawna, bo mój ostatni short to był ten, co miał w ogóle największą liczbę wyświetleń, ale od bardzo dawna, chyba od miesiąca albo dwóch, znaczy wtedy, kiedy było Halloween, to no to gdzieś tak z miesiąc albo dwa nawet. Więc wrzuciłem shorta i on jest o rysowaniu, znaczy kolorowaniu na takiej, ap-, takiej aplikacji, która się nazywa PenUp. Nie, nie, pe-, pewnie większość z Was nawet nie wie, co to jest, ale jeśli Was by interesowało, to możecie zajrzeć. Znaczy, ja to sobie ściągnąłem z Google Play, ale więc nie wiem, czy jak ktoś ma tego mm, telefon Apple'a, to nie wiem, czy też jest ta aplikacja, ale na pewno na, na Androida jest. Więc jakby ktoś był ciekawy, można sobie ściągnąć. Też jestem tam, nazywam się Frydzio, wiadomo. No ale już bez zbędnego przedłużania przejdźmy do tego. Czyli to jest taki budynek, na parterze jest sklep z elektroniką, a u góry jest apartament, że tak można powiedzieć, po prostu mieszkanie. Więc to sobie zdejmijmy i przejdźmy tutaj. Ale najpierw, jeśli chodzi o wygląd, no to mamy fasadę z tych cegiełek takich, yy, jakiś taki kolor, nie, nie wiem jak się nazywał, zapomniałem. A z tyłu mamy ścianę z po prostu takich piaskowych elementów chyba. I jest dużo tych przeszklonych, takie panele, no i drzwi duże. A w środku, jak to światło, o, nie, bo tu widać lampę. Dobra, niech tak będzie, tu jest moja lampa, więc na to nie zwracajcie uwagi. Więc tak, tutaj mamy kasę i tutaj jest, o, ten pan, bo już wybrałem minifigurki, które tu będą i właśnie mamy tutaj, weź tam usiądź sobie, o, taki pan yy, za ladą, gdzie stoi komputer i ostrość i kasa fiskalna. A tutaj za to mamy regały z telefonami, bo głównie tu, no znaczy tylko tu są telefony niestety. Mam jeden laptop, ale nie wiem gdzie się podział, więc tylko telefony. Yy, tutaj są takie, no po prostu zwykłe telefony, smartfony. A tutaj jest smartfon w jakiejś promocji z ładowarką gratis. Nie wiem, jakoś tak po prostu zamówiłem taki yy, element ładowarki, jak widzicie. O, tu jest ładowarka, a tu jest właśnie ten telefon, nie wiem. Jest wystawiony na pierwszym miejscu, więc może to jakaś promocja. No to jest wszystko, jeśli chodzi o ten sklep. No po prostu zawsze w takich sklepach jest mało rzeczy. No, no to teraz przejdźmy do tego drugiego piętra. Ono już jest bardziej okazałe, bo tak, trochę ta lampa wygląda jak hotel, bo takie ma te płotki, mi się tak kojarzy z hotelem, ale to jest po prostu mieszkanie. Jest tutaj na środku taka kopuła, właśnie z tych okrągłych elementów i z takich kółek. Dwie sztuki ich kupiłem, też w tym yy, w tym pudełku były. I tak, są tutaj takie okna, które imitują balkony, no bo nie da się wyjść przez te elementy. Tutaj jest ta kopuła, do niej zaraz przejdziemy, no i zwykły dach. A w środku jest właśnie to, tylko znowu to światło. O, jest wnętrze, już nie ma zdejmowanego dachu, bo nie chciałem komplikować z tym. Tutaj jak widzicie ona się tak urywa na dachu, a tutaj w środku mamy mieszkanie, więc teraz tu Wam przybliżę na kuchnię. Tutaj mamy kuchnię, czyli zlew, piekarnik tu, płyta, znaczy kuchenka i jakieś szafki tam. Takie po prostu kuchnia. Tutaj koło kuchni jest stół z dwoma krzesłami i jakaś filiżanka. A z tej strony tam jest kanapa i telewizor. Coś macie słabo z tym światłem. O, może będzie lepiej. I tutaj, jak widzicie, w tej kopule jest taki kwiat. On jest zbudowany, on jest zbudowany z elementów oj, tych, takich, co je zamówiłem. Pamiętacie, był odcinek, mm, że właśnie zamówiłem klocki i tam one były. No i różowy kwiat u góry. No to tak się prezentuje to mieszkanie. Jest takie, można powiedzieć, taka bogatsza kamienica trochę. No bo to będzie na Starym Mieście, więc no będzie to kamienica tak naprawdę. Ma nie, niecodzienny design, no bo z tym kopułą zdecydowałem się na nią po prostu. Jak zobaczyłem te klocki, no to wiedziałem, że to zrobię. Jest też dużo złotych elementów, bo mamy te płotki, te u góry, więc no tak trochę wygląda niecodziennie. No i ona w Lego Mieście będzie tam, gdzie był właśnie takie miejsce pod nią. To już Wam nie będę pokazywać, to w kolejnym odcinku z Lego Miasta po prostu. Żeby ten odcinek nie był jakiś długi, bo to wyjdzie już chyba yy, jakoś osiem minut teraz mam. No dobra, no więc będziemy kończyć. A, i jeszcze minifigurki to takie dwie będą. No, ostrość się obraziła na mnie, tak? Teraz. O. Takie dwie minifigurki, pani i pan. I one tu będą. Mogę jakoś, nie wiem, tego pana ustawić. Tu będzie, a pani, nie wiem, gdzieś wyjdzie do miasta. To ją, czekajcie, ustawię na jakimś chodniku. O, tu będzie szła. Dobra. Jest ustawione.
Więc tak to się prezentuje. Jeśli ten odcinek Wam się podobał, to możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić podobnych lub też innych ciekawych filmów. No, to ja się z Wami żegnam. Pa, pa!